Dzięki akcji z ubiegłego roku swoje ptasie domy znalazło wielu nowych lokatorów. Efekty cieszą dyrekcję i pracowników Centrum Edukacji Przyrodniczej w Lubinie, więc na drzewach zawisną kolejne budki lęgowe.
Będziemy wieszać co roku systematycznie kolejne w nowych zadrzewieniach. Zależy nam na tym, żeby w mieście było ptaków jak najwięcej, bo im więcej ptaków, tym bardziej naturalnie będziemy żyć i tym mniej chemii trzeba będzie stosować, na przykład w zwalczaniu komarów w mieście. Co roku są opryski w mieście na komary, a jeśli zdecydujemy się na rezygnację z nich, to już Lubin będzie na to gotowy, bo liczebność ptaków wciąż wzrasta.
W tym roku budki pojawią się w mniej uczęszczanych częściach Lubina.
Odnajdujemy miejsca, gdzie znajdują się skupiska drzew takich w miarę zacisznych, jak tutaj to miejsce w Dolinie Zimnicy. Planujemy podczas tegorocznej akcji powieszenie około pięćdziesięciu budek dla ptaków nietoperzy, różnego typu budek dla poszczególnych różnych gatunków ptaków, małych, dużych.
Budki posłużą przede wszystkim muchołówkom, ale nowe lokum zyskają także nietoperze czy sowy. Domki różnią się wielkością i rodzajem wejścia, aby każdy latający mieszkaniec znalazł coś dla siebie.
Praktycznie sto procent budek, które powiesiliśmy w zeszłym roku, jest zasiedlonych przez ptaki. Między innymi zwróciliśmy uwagę na wyraźny wzrost liczebności muchołówek szarych na terenie Parku Wrocławskiego, które przylatują do Polski stosunkowo późno, bo dopiero w maju, więc większość budek jest wówczas zajętych przez ptaki, które przystępują do lęgu wcześniej. No myślę, że stuprocentowy wzrost liczebności muchołówek szarych na terenie miasta jest rezultatem naszego projektu i akcji zeszłorocznej.
Dyrekcja i pracownicy ZOO zaznaczają, że to nie ostatnia tego typu akcja w Lubinie. Będą badać także, jakie gatunki zasiedlą budki.